Siemaneczko, z tej strony Foxy, ja nagrywam dla was grę pod tytułem FEAR 2 Multiplayer. Jak tu widzicie, mam ekwipunek, takie coś jak, by to wam powiedzieć, z Call of Duty Black Ops 2, tak? Mamy punkty, ograniczoną ilość punktów, którą możemy wydać na uzbrojenie. Przykładowo tutaj pozmieniałem trochę klasy, tak? Tu była klasa snajperska, jak pamiętam. Tak, chyba tak. Tak, tutaj klasa snajperska, potem będzie taka troszkę pancerna. No i na sam koniec będzie taka, wiecie, strzelająca, szybka. I poza tym bardzo mi się ta gra podoba. Po pierwsze, jest tania, 20 zł chyba. Po drugie, multiplayer wymiata w tej grze. No i po trzecie, jest się czego bać, oczywiście na single playerze. Tutaj oczywiście ekwipunki zmieniałem, dostosowywałem do rozgrywki. I jak wam by to powiedzieć, multiplayer jest bardzo dobrą grą. Jest bardzo dobrą grą, jest zarąbistą gierką, można mieć wiele rzeczy, fajnych trybów, super akcje są. Przykładowo, biegniemy z snajperką, strzelamy gościowi w łeb, rzucamy granatem, miną, koleś odbija się od ściany, tak, oczywiście, bo chce kopnąć nas w twarz. My wyjmujemy szybko pistolet, strzelamy mu dwa razy w łeb, dostaje headshota. I tu też takie akcje są, że ja nie wiem, jak to powiedzieć, o właśnie, coś takiego. Rzucił dwie miny, a ja wbiegłem oczywiście i na pierwszą, i na drugą, bo miałem mocny pancerz, tak, tutaj się bardzo, bardzo sprawdza na to pancerz, na miny. Jeżeli gracie na ciasnych mapach, bierzcie shotguny i na drugą broń jakieś SMG-ki, czy nie wiem, nawet i shotguny automatyczne, tak? Jak widzicie, to trochę wciry dostawałem, bo są bardzo dobrzy gracze. Boże, są tacy dobrzy gracze, że ja nie ogarniałem ich. Ja ich nie ogarniałem, a uwierzcie mi, trochę gram w FPS-y i to jest dziwne. Ale ten tryb mi się trochę nie podobał, to jest zwykły deathmatch, tak, do ileś tam punktów, ileś tam minut. A ja wolałem taki tryb, w którym można było szalać trochę robotem. Tak, tam mapy były wyrąbiste, można było się skampić, można było, nie wiem, zasadzić siebie w jednym miejscu, a można było likwidować 40 wrogów naraz, tak? Znaczy, no nie, że 40, bo to tyle nie ma na serwerze nawet. Jest chyba 32 tylko. Ale to samo w sobie, że mogłem usiąść ze snajperką, wycelować prosto w robota w łeb i strzelić gościowi w głowę i mieć tą satysfakcję. To tak jak tutaj, wiecie, od tyłu prosto dostaję gościu, tak. Trochę wkurza to, jak się schodzi po drabince, ale tam nie będę o tym gadał. Tu zostałem oślepiony, ja nie wiem czemu. To są granaty zakłócające, tak? Nie moglibyście w to uwierzyć. Trochę życia zabierają. No i oczywiście też i oślepiają bardzo mocno. Ja tu biegałem, próbowałem raszować, oczywiście dwa granaty wybuchły i udało się, tak? Udało mi się, zaraszowałem wszystko, ale niestety drugi mi uciekł.
Mój wynik tutaj końcowy nie wiem, jaki będzie. Będę musiał wam powiedzieć zaraz, się kończy mecz, 13 sekund zostało. Ja tutaj chciałem przykampić, wiecie, zobaczyć, czy ktoś nie idzie, tego. Ale ogólnie chcę się do was zapytać. O, to jest po pierwsze. Zapytać, czy mam to nagrywać. Odpisujcie w komentarzach, komentujcie, subskrybujcie i ogólnie wszystko róbcie, żeby mój kanał żył dalej. No, a ja się z wami żegnam. Na razie. Hej.